Soundimage.eu, royalty-free and stock music.
Dzień dobry, nazywam się Przemysław Wróbel, reprezentuję firmę Dentisto Orhtodontics. Wracamy na Krakdent po 5 latach przerwy z nową ofertą na materiały ortodontyczne. Nasze specjalistyczne produkty pochodzą przede wszystkim z Korei Południowej. Dystrybuujemy produkty takich firm jak World Biotech Technology, G-Scope czy GNI Orthodontics. Postawiliśmy na Koreę, dlatego że zapewnia nam bardzo wysoką jakość produktów i przede wszystkim powtarzalną. Przemysł medyczny w Korei jest bardzo zrobotyzowany. Współczynnik robotyzacji tej produkcji medycznej jest najwyższy na świecie. Gwarantuje to nam bardzo wysoką jakość produktów.
Nowoczesna myjnia Miele. Postaw na jakość i bezpieczeństwo.
Przepraszam, muszę na chwilę przerwać.
Myjnia Miele z wyposażeniem dostępna wyłącznie na stoisku Amadar.
Kurczę, jeszcze raz.
Przyjdź.
Co mogę polecić z naszej oferty? Zamki ceramiczne Clarus z monokrystalicznej ceramiki. Przezierne, transparentne, a przy tym trwałe. Zamki samoligaturujące Venus z patentem PCT, który zapewnia odpowiednie tarcie, które gwarantuje pełną kontrolę procesu leczenia. Jeżeli chodzi o zakupy, znajdą nas Państwo na stronie www.dentisto.pl. Posiadamy również sklep stacjonarny w Bochni, gdzie serdecznie zapraszam. Dziękuję.
Sound Image, creative music tracks for your projects. Preview. Preview. Preview.